Polskie wojsko oskarża Dudę i cały PiS o to, że cały czas hańbili, plamili polskiego żołnierza, polski mundur. Duda, spójrzcie, jaki zjeb, zniszczył tyle polskich żołnierzy, tyle polskich wspaniałych dowódców. Błaszczak donosił na nich, swoje kłamstwa na nich przynosił, jak rakiety nie mógł znaleźć, że to oni zawiedli. Duda co chwilę kłamie, że coś nie był informowany, czy był informowany. Oni tak się w tym PiSie kłócą i kłamią. Oni 8 lat rządzili, spójrzcie, co się dzieje teraz na polskiej granicy. Oni tyle ludzi aresztowali, tyle po prostu aresztowali żołnierzy, którzy polską granicę bronili. I cicho, nikt o tym nic nie mówił, cisza, co nie? A teraz się okazało, że jakieś było trzech zjebów, co strzelało wzdłuż granicy, sami do siebie się bawili podobno. Jakieś tam były niesmaski o kobietę. Jeden do drugiego strzelał, a kto ich aresztował? Znowu ich aresztował prokurator pisowski. I teraz jak Tusk chce tego odwołać, to ten kretyn Duda wychodzi <laughs> i mówi, że... I co on mówi, ten debil, że Platforma nie szanuje polskiego munduru, bo co? Bo pisowski prokurator aresztował pisowskich z tych zwyrodnialców na granicy? Co ma z wspólnego Tusk? Tusk mówi, dobra, ja okej, ja wszystkich aresztuję, wywalam z armii, wywalam z prokuratury. Duda, sprawdzam, sprawdzam cię, Duda, czy jesteś faktycznie za polskim mundurem, chcesz bronić polski mundur, czy będziesz trzymał tego prokuratora pisowskiego, który kłamał, że o tym nic nie wiedział, a sam tą sprawę prowadził. Sprawdzam cię, cwaniaczku. A Duda taki przygłup normalnie, wziąć, jak ciachnąć tego debila, co daje prezydenta, no. No całe szczęście, że już tych, kurde, mamy tyle jeszcze tych śmieci pisowskich w tym polskim rządzie, ale dobra, czy w tym polskich strukturach administracji publicznej, ale to wszystko trzeba oczyścić. No, oni sprowadzili tyle tych ruskich agentów, się okazuje, tym harborem. Za wolno, panowie, wszyscy wiemy, że PiS to agentura ruska, wszystkich aresztować, naprawdę nie ma na co czekać, wojna za granicą, no. Wszystkich aresztować, no ile macie jeszcze dowodów? No macie ponad 1000 już aktów jest oskarżenia przeciwko Kaczyńskiemu, Morawieckiemu, Dudzie, wszystkich po prostu nie bać się aresztować. Przecież normalny człowiek dawno byłby aresztowany. A oni chodzą i dalej rozsiewają ruską propagandę w telewizji, no. PiS co sprowadził migrantów, PiS co sprowadził nieszczęścia, co sprowadził długi, co sprowadził podwyżki. Wszystko to won. I rozprzedał jeszcze takie coś jak Orlen, polską perłę w koronie, no Rosjanom, no. No tragedia, no.